Trojanowska i Tomasz Koć, co oznacza, że porozmawiamy o filmach.
O filmach w kinie Kinogram. Rzecz
Dokładnie, o filmach, <laughs> o filmach w kinie, w kinie Kinogram. Ehm, w tamtym miesiącu, tak jak również w poprzednich, postanowiliśmy obstawić, kto będzie wielkim, tak, postawić, postawić, obstawić, kto będzie, kto będzie wielkim zwycięzcą, jeżeli chodzi o frekwencję w kinie Kinogram.
na podium.
I już wiem, bo Tomasz mi zaspoilerował przed nagraniem, że podobno zwyciężyłam.
To prawda.
<laughs> Zwyciężyłam, obstawiając film Challengers.
Tak, film Challengers, który już parę tygodni na ekranie jest, ale on się bardzo cały czas podoba. Przypomnijmy, Zendaya w roli głównej, tak. <clears throat> Natomiast dziwna sytuacja się stała z tym podium majowym, bo oczywiście Challengers jest na pierwszym miejscu, tak jak ty obstawiałaś, więc gratuluję. Na drugim miejscu jest film, który ja przypuszczałem jednak, że, że będzie, że wygra. Nieznacznie, ale jednak jest na drugim miejscu. Natomiast yy, trzeba pamiętać o tym, że Furioza weszła w ostatnim tygodniu maja, w związku z tym miała tylko tydzień, żeby się rozegrać, a Challengers był cały miesiąc. No ale faktem jest, że Challengers jest przed Furiozą. Natomiast jeszcze dziwniejsza sytuacja jest z trzecim miejscem, bo na trzecim miejscu uplasował się Garfield.
Mhm. Mhm.
I tu jest znowu film, który wszedł w ostatnim weekend maja, czyli trzydziestego pierwszego maja. Ale pamiętajmy, że to był weekend, gdzie za, to był piątek, od razu w sobotę był Dzień Dziecka.
Mhm.
W związku z tym to jak gdyby, no to kalendarzowo to, to ten box office się załapał weekend jako cały, w związku z tym Garfield, mimo że tylko był weekend na ekranie, to jest na trzecim miejscu.
Mhm.
Na pozostałych miejscach no to są te same filmy, które były, yy, między innymi Kaskader, Bad Boys, yy, i natomiast tuż za nimi jest film, który też miał tylko, był tylko tydzień na ekranach w maju. Niełatwy temat, o czym rozmawialiśmy ostatnim razem. Film pod tytułem Jedno życie z, z Anthonym Hopkinsem w roli głównej.
Mhm.
No ale mimo, że był tylko tydzień, mimo, że temat trudny, <clears throat> no to się okazuje, że jednak magia nazwiska Anthony'ego Hopkinsa działa i przyciąga widzów, którzy wiedzą, cały czas o tym mówimy, ale chyba warto to podkreślać, że to jest kolejny dowód na to, że mamy widzów, którzy tu świadomie przychodzą do nas.
I przyciąga. Mhm.
Wiedzą po prostu, na co idą.
Mhm.
Nie znajdują się tu przypadkiem. Oprócz tego, że tu nie można się znaleźć przypadkiem, bo trzeba wjechać na pierwsze, na drugie piętro, no ale to już tak zupełnie nie o tym rozmawiamy. Także Challengers, yy, Furioza i Garfield.
Furioza i Garfield.
Tak wygląda podium.
A powiedz mi, z tych filmów, które były najchętniej oglądane w maju, co jeszcze, co jeszcze można zobaczyć?
Znaczy, oczywiście trzymamy, trzymamy, gramy dalej Challengers, oczywiście mhm. Furioza, skoro tylko w maju był e, tydzień, no to on się jeszcze cały czas rozpędza. Garfield w zasadzie można powiedzieć, że to jest premiera, no bo to jest ten przejściowy, przejściowy weekend.
Mhm.
Jeszcze gramy <clears throat> Bad Boys, No oczywiście, ja oczywiście ten Hopkins, no bo też jest film świeży, natomiast no już filmy typu Amy Winehouse czy Królestwo Małp, no już, już, już zeszły, zeszły z ekranów, no ale one swoje zrobiły, zgrały się.
Już są. Mhm.
Amy Winehouse była długo u nas w kinie, w związku z tym wygraliśmy, wycisnęliśmy, mówiąc kolokwialnie, z tego filmu co, co się dało.
Mhm.
No i gramy następne.
No właśnie, no to coś musiało zejść, żeby pojawiło się coś nowego, więc co teraz?
Dokładnie, dokładnie tak. Teraz y, spotykamy się w drugim tygodniu, y, w drugim tygodniu czerwca, więc cofnijmy się, co, co nam weszło w zeszły, w zeszły weekend. W zeszły weekend weszli Bad Boysi, czyli Will Smith i Martin Lawrence z powrotem razem na ekranie w znanej, w znanej serii. I wygląda na to, że to się y, chyba będzie sukces komercyjny.
Mhm.
Mimo że teoretycznie ten film, o czym też często rozmawiamy, wydawałoby się, no z jednej strony mamy Bad Boys, z drugiej strony Jedno życie z Hopkinsem. Ale Bad Boys to też jest marka taka, która się broni. Jeśli ktoś chce pójść do kina nie po to, żeby na poważny film typu właśnie Jedno życie, tylko żeby obejrzeć rozrywkę, która wie, że jest na poziomie, dobrze zrealizowana, dobrze sfilmowana, dobrze zagrana i śmieszna gdzieś przy okazji, bo to jest właśnie tego typu, tego typu film, no to, no to na Bad Boys idzie, bo wie, co to jest, tak?
Mhm. No, wydaje mi się, że takiego typu film w ogóle lepiej się ogląda w, w kinie i w kinowej atmosferze niż na przykład na streamingu w domu.
Zdecydowanie tak, mimo że też tak myślę. Ja jestem tego samego zdania. I trzecim tytułem, który nam tydzień temu wszedł do film, to jest film pod tytułem Do usług szanownej pani. On już był pokazywany w takich pojedynczych pokazach przedpremierowych wcześniej, w rolach głównych Fanny Ardant i John Malkovich. I to też nie jest łatwe kino, aczkolwiek nie jest to aż tak trudne jak znowu jak Jedno życie, no ale tu, tutaj chyba znowu podejrzewam, że nazwisko Malkovicha też zagwarantuje nam, yy, zagwarantuje nam dobrą, dobrą oglądalność.
Przyciągnie.
No i teraz jesteśmy dzisiaj, tak?
Mhm.
I zaczynamy dużym tytułem animacja dla dzieci, ale to chyba jednak dla całej rodziny, czyli W głowie się nie mieści dwa.
Mhm.
Yy, jeżeli miałbym wyprzedzić twoje pytanie, co obstawiasz w czerwcu, to chyba, chyba to.
Odważny statement, żeby animację na pierwszy, na, na, na pierwszy, na pierwsze miejsce postawić.
No jak widzisz, jak widzisz, przed chwilą rozmawialiśmy o podium maja, gdzie film jednoweekendowy, czyli Garfield, wdrapał się, czyli jednak no to jest dwójka, czyli w, no to jest dwójka, czyli podejrzewam, że każde dziecko, gdy usłyszy, że wchodzi to, i zresztą każdy rodzic też, bo już widzę, ja widzę, jak moi znajomi reagują.
Mhm. To jest Pixar, prawda?
Tak. Jak widzę, jak moi znajomi reagują, nawet dzisiaj kolega, bo tak robiliśmy taki techniczny przegląd tego filmu, czy wszystko jest ok, głos i tak dalej, i wszedł kolega, który ma tam kilkuletnią córkę i mówi, o, no to już wiem, na co idę w weekend z, z, z małą.
Mhm. Okej.
Ja mówię, a o czym jest ten film? No i zacząłem opowiadać. On po prostu, dorosły facet wie, o czym, o czym mówi. A wiesz, bo to film o emocjach, każda postać to są jakieś emocje. Ja mówię, dobra, okej.
Nie wiem, czy jedynka nie jest oscarową animacją. Nie chcę tutaj...
Nie sprawdziłem tego, ale jak przyjdę za miesiąc, to już
<laughs> Dobrze.
postaram się,
Chyba że ktoś mi tutaj sprawdzi w studiu, czy jest oscarową.
postaram się to... Także w głowie się nie mieści dwa, wchodzi nam dzisiaj do kin. Drugi film kompletnie inny, to jest francuski film, nazywa się to Królestwo Zwierząt. To jest dość dziwny tytuł. Teoretycznie jest napisane dramat science fiction, tak się go, tak go, że tak powiem, taką dostał pieczątkę jako gatunek.
Mhm.
Film, który we Francji zrobił, zrobił naprawdę dużą kasę, zdobył pięć Cezarów, więc coś to znaczy.
Mhm.
W roli głównej Romain Duris. I tylko teraz już muszę się tutaj ściągnąć, bo znana aktorka, znana postać, natomiast nazwisko Exarchopoulos, ale to jest po prostu Adele.
Y, mhm.
Więc musiałem niestety tutaj ściągawkę sobie zrobić.
Jasne.
To jest troszeczkę też film współczesny, dziejący się współcześnie, gdzie nagle okazuje się, że z powodu jakiegoś wypadku biologicznego ludzie zaczynają dostawać nie do końca ludzkich cech, także i zewnętrznych.
Mhm.
Ale może na tym skończę, bo taki film raczej trzeba oglądać, a nie sobie opowiadać. Zresztą każdy film, tak? Nie można go opowiedzieć przed, przed obejrzeniem. Także mamy dwie kompletnie różne premiery, animację familijną, dziecięco-familijną i to Królestwo Zwierząt. Pięć Cezarów, no to też coś, coś znaczy.
Oczywiście. E, tylko jeszcze mm, dopowiem, bo tutaj dostałam znak, e, że numer jeden W głowie się nie mieści jest oscarową animacją, więc obstawiam, że numer dwa na pewno będzie trzymała poziom.
Tak? No tak, dlatego zapraszamy do nas do kina całej rodziny.
Oczywiście. Czyli mamy W głowie się nie mieści i Królestwo Zwierząt.
Yy. I Królestwo Zwierząt. Tak.
Dobrze.
Za tydzień wchodzi film, który ja z chęcią zobaczę, bo mi się podobał, zwiastun. Yy, natomiast głównym taką yy, przyciągającą tutaj kwestią jest to, że w roli głównej występuje Robert De Niro.
Mhm.
Nazywa się to Mój syn Ezra. To jest niby, skoro już jesteśmy na etapie określania gatunków filmowych, napisane jest, określone jako komedia, ale znaczy ze zwiastuna wygląda to bardziej na taki ciepły, familijny film z elementami komediowymi, tak bym powiedział. Nie jest to stricte taka, taka komedyjka sobie. De Niro gra tam dziadka, który ma, poprawia i oczywiście udaje mu się to, swoje relacje z wnuczkiem.
Mhm.
W związku z tym ta, ta komedyjność polega na tym różnicy dwóch pokoleń, dwóch światów, które się zderzają. No i chodzi o to, czy one się jakoś ze sobą zagrają.
Mhm.
Podejrzewam, że tak, ale filmu jeszcze nie widziałem, natomiast się wybieram. Czyli Mój syn Ezra. I dla równowagi kolejna animacja, czyli znowu mamy podobny układ. Nazywa się to dosyć śmiesznie, bo to jest Orzeł i reszta.
Mhm.
Wiadomo, to jest gra słów taka. Wygląda to bardzo ładnie, ta animacja. Tak jakby taki trochę powrót do, do, do klasycznej, fajnej, kolorowej kredki, mhm. bez żadnych tam y, y, udziwnień, co ostatnio było dosyć często, jeśli chodzi o filmy animowane. No tutaj, czyli Orzeł i, i reszta to jest druga premiera przyszłego, przyszłego weekendu, przyszłego tygodnia.
A to jest polska animacja?
Nie, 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 to jest, to jest y, amerykańska produkcja.
Okej, okej. Okej.
No i mamy teraz już dwudziesty ósmy, czyli ostatni, ostatni weekend czerwca. I tak naprawdę wprowadzamy jeden film, natomiast moim zdaniem bardzo ciekawa i bardzo mocna propozycja. Już wspominaliśmy kiedyś o tym, a mianowicie Horyzont, czyli Kevin Costner za kamerą, Kevin Costner w roli głównej, Kevin Costner, Kevin Costner na Dzikim Zachodzie.
Mhm. Western. <laughs> No dokładnie.
Już teraz pamiętam, że, bo ja mówiłem o Tańczącym z Wilkami, a ty powiedziałaś mi, że jeszcze po drodze był Yellowstone. Tak.
Yellowstone, tak, cała, ca, całe tam uniwersum Yellowstone.
Czyli, czyli jak już też raz, to, raz już to tutaj mówiliśmy, Kevin Costner ponownie na koniu i w kapeluszu i ze strzelbą.
To jest najlepszy Kevin Costner. <laughs>
Skoro się sprawdza, to po co to zmieniać?
Dokładnie.
Zwiastun wygląda naprawdę bardzo zachęcająco i proszę się nie bać jednego, jak Państwo zobaczą, że film trwa sto osiemdziesiąt minut.
Szybka matematyka.
Przypominam, trzy godziny.
<laughs>
Yy, Przypominam, że Tańczący z Wilkami też trwał trzy godziny. I ja od tamtej pory mówiłem, że różne filmy próbowałem oglądać, które trwają plus minus trzy godziny. Nie jest to łatwe, wiadomo, usiedzieć w jednym miejscu, bo co innego w domu, wciśniesz pauzę, wstaniesz, herbata, woda i tak dalej, natomiast w fotelu kinowym. I to do tej pory był jeden, jedyny film Tańczący z Wilkami, który ja pamiętam, że nie, nie czułem tych, tego upływającego czasu oglądając ten film, siedząc w jednym miejscu nieruchomo trzy godziny.
Mhm.
I mam takie jakieś wewnętrzne przekonanie, może nadzieję połączoną z przekonaniem, że Horyzont też będzie takim tytułem.
Mhm.
Wygląda to naprawdę fajnie. Jedno, co ze zwiastuna można wnioskować, to tutaj chyba są fajne, fajne zdjęcia, które pokazują całą taką przestrzeń tego Dzikiego Zachodu. Niby po horyzont to jest po prostu.
No tam jest co pokazać. Mhm.
To, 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 to widać już na, już na, na zwiastunie, czyli w filmie, zwłaszcza trzygodzinnym, jest szansa, żeby to wszystko pokazać. A taką największą ciekawostką jest to, że to jest pierwsza część, to jest Horyzont rozdział pierwszy, bo w sierpniu już, czyli dosyć blisko, będzie Horyzont y, część druga.
Mhm.
Czyli generalnie podejrzewam, że tu trzy godziny, tam trzy godziny, to było co nakręcić.
No, to brzmi jak mógłby z-, mógł z tego powstać mini, mini serial.
No to przynajmniej kilka odcinków półtora godziny, tak, no, raz sześć.
No ale Kevin Costner chciał, chciał się pokazać najwidoczniej na dużym ekranie. Bardzo dobrze.
Znaczy, wygląda to naprawdę fajnie, natomiast teraz mi się przypomniało, jak bardzo entuzjastycznie Costner został przyjęty na specjalnym pokazie tego filmu teraz w Cannes, na festiwalu.
Mhm.
Nagłówki były siedmiominutowa no, owacja na stojąco.
Mhm.
Zresztą nawet widziałem jakieś zdjęcia, no to Kevinowi się oczy świeciły troszeczkę, po prostu już był, był widać było, że jest wzruszony, no, że, że, czyli ja wiem, że na festiwalach jest inna sytuacja, inna publiczność i nawet jak coś jest y, średnio udane, to na koniec się klaszcze, ale ja byłem na kilku tego typu pokazach, no to, notabene też w Cannes, i jak coś jest nieudane, to te oklaski są takie nie za bardzo.
Mhm. Mhm.
No, żeby stać, y, wstać i stać w miejscu i, i klaskać siedem minut, to znaczy, że jest ku temu powód.
Mhm.
Czyli Horyzont, część pierwsza, wchodzi nam w ostatni, y, w ostatni weekend czerwca. Serdecznie zapraszamy na ten film.
Ja to mówię za każdym razem, jeżeli y, rozmawiamy o filmie, który trwa trzy godziny, a ostatnio było takich sporo, bo i Oppenheimer bardzo długi, i Duna bardzo długa.
Tak, akurat też, też te dwa filmy mi się ostatnio przypomniały i Oppenheimera, e, okej, no Oscary.
E, Czas Krwawego Księżyca też bardzo długi.
Tak, i wszystkie te trzy filmy, które, które teraz wymieniliśmy, pamiętam, że naprawdę długo graliśmy w kinie, ponad dwa miesiące, a to nie jest łatwo ustawić tak, no film trzy godziny, mając na uwadze, że przed i po są przerwy, żeby posprzątać salę, jest jakiś tam blok zwiastunów, który u nas, przypomnę, nigdy nie przekracza piętnastu minut, razem z reklamami.
Mhm.
Nie chcemy zamęczać widzów, żeby czekali czterdzieści minut, zanim się seans rozpocznie. No to, to, to jak gdyby tak naprawdę może być no góra dwa wieczorne seansy pod, pod jednym warunkiem, że jeden jest na jednej sali, a drugi na drugiej.
Mhm.
No bo jak ustawimy na godzinę dziewiętnastą, kończymy o dwudziestej drugiej, tak?
Mhm.
W związku z tym trzeba będzie jakoś tak, na dw-, ale ja to zrobię, damy szansę Costnerowi, tutaj zagramy go przynajmniej premierowo na, na, na dwóch salach, na dwóch dobrych wieczornych seansach, żeby Państwo mogli przyjść i sobie to spokojnie, wygodnie u nas zobaczyć.
Właśnie, a propos tej wygody i tych seansów trzygodzinnych, to ja za każdym razem tutaj, tutaj wspominam, że jeżeli się wybieram na jakiś długi film, który trwa około trzech godzin, to zawsze do Kinogramu, ponieważ e, nigdzie nie znajdziecie tak wygodnej sali kinowej z fotelami rozkładanymi w dodatku. Można się...
Kanapa, kanapa podwójna, także można we dwójkę sobie usiąść.
Kanapa podwójna, tak, można wcześniej iść.
I przy każdym jest stolik, na który wnosimy sobie to, co zakupimy w naszym barze, zostawiamy, wychodzimy, obsługa to potem sprzątnie.
Jest stolik. Dokładnie. Dokładnie, więc jak...
Także te trzy godziny u nas mijają dużo szybciej niż trzy godziny w innym kinie.
Zdecydowanie, więc jak chcą Państwo się wybrać na jakiś długi film do kina, ale obawiają się, że mogą potem boleć kolana, bo mi tak się zdarzyło kilka razy, no to tutaj na pewno nie będą bolały.
Wiesz co, nawet dzisiaj mieliśmy na godzinę dziesiątą Zamówioną grupę dzieciaków na Garfielda przyszły i panie były pierwszy raz i były zaskoczone właśnie tą wygodą, jak dzieciaki się fajnie mogły rozsadzić i były zaskoczone też tym, jak dobrze się ogląda u nas film, siedząc nawet w pierwszym rzędzie.
Mhm.
I słyszałem, jak pani między sobą rozmawiały, że siedziała w pierwszym rzędzie i nawet nie musiała ruszać głową, żeby widzieć dokładnie ekran, bo u nas jest tak ustawiona odległość, że naprawdę są stali widzowie, ja to słyszałem, już teraz tak nie stoję przy kasie, ale jak stałem i obserwowałem, to stali widzowie, jak przychodzą i sobota, niedziela już dostają ostatnie bilety w pierwszym rzędzie, nie mają z tym problemu, żeby to kupić, bo wiedzą, że to jest tak samo wygodnie jak w drugim, trzecim i kolejnym.
Jasne.
No i do tego jeszcze, tak jak wspomniałaś, wygodne fotele, dwuosobowe kanapy, stolik na wodę, cokolwiek.
Albo na inne rzeczy, które można zakupić przed seansem, pod warunkiem, że, że w barze oczywiście.
Pod warunkiem, że tylko w naszym barze.
No i sale też są kameralne. Jaki, jaki jest maks w ogóle na salach kinowych tutaj?
No najmniejsza salkę mamy czterdzieści osiem miejsc, także to się naprawdę yy, yy, bardzo fajnie siedzi w takim, tak jak powiedziałaś, kameralnym, kameralnym towarzystwie. Yy, największa to jest prawie sto, czyli generalnie można powiedzieć, że wszystkie sale są przyjazne naszym widzom. Nie są to jakieś olbrzymie, olbrzymie sale, gdzie no, duża ilość ludzi, wiadomo, każdy coś jakiś wydaje w trakcie ten odgłos i coś tam, a zwiększona liczba widzów może to jeszcze powielać. U nas takiej sytuacji nie będzie, także tym bardziej zapraszamy do naszych kameralnych sal.
No i jeszcze przecież mamy Dolby Atmos, prawda?
Tak, na jednej z sal. Akurat niestety żaden z tych filmów, który teraz tutaj wchodzi, nowo, z tych nowości, ja liczyłem trochę na, na właśnie na Costnera, na Horyzont, że może będzie w Atmosie, ale nie jest. Ale filmem, który teraz jest na sali atmosowej, to jest Furioza, którą jeszcze cały czas trzymamy. A tam dźwięk robi, tam dźwięk naprawdę robi różnicę. I to słychać na tej sali Atmos.
Mhm.
Także jeżeli ktoś z Państwa jeszcze nie widział Furiozy, to zapraszamy do Kinogramu na salę z dźwiękiem Atmos.
Dokładnie. Mm, także jeżeli chcą Państwo się wybrać na jakiś film, obejrzeć go w bardzo komfortowych warunkach, to zapraszamy do kina Kinogram. E, nowości, dzieje się, premiery, będzie co oglądać, będzie co robić. E, I sezon wakacyjny nie jest sezonem wakacyjnym.
Na pewno nie u nas w kinie.
Na pewno nie w kinie Kinogram.
Jeśli chodzi o nowości, to, to tak jak rozmawialiśmy, w zasadzie co, co piątek co wchodzi, coś wchodzi ciekawego dla dorosłych, dla dzieciaki, animacje, filmy z super nazwiskami, De Niro, Costner, Malkovich, także zapraszamy. To co, obstawiasz?
Jednym słowem, a raczej dwoma, dzieje się. Ja obstawiam, e,
No to tak, mamy Bad Boys, do usług szanownej pani, W głowie się nie mieści dwa, Królestwo Zwierząt, Mój syn Ezra i Horyzont.
wiesz co, y, trochę wbiłeś kij w mrowisko, tym w głowie się nie mieści. A jak dostałam jeszcze potwierdzenie, że jedynka była oscarowa, a zaczynają się zaraz wakacje, więc może faktycznie to w głowie się nie mieści dwa.
No to chyba będziemy zgodni w tym miesiącu.
Chyba tak. No dobrze, to, to obstawiamy.
No tutaj to... Tak, czyli, czyli obstawiamy W głowie się nie mieści. I, no, i powiem Ci, że Znaczy chyba na drugim miejscu jednak ten Bad Boys.
Myślisz?
Tak mi się wydaje jednak, bo to jest, to jest, to jest to duży amerykański tak zwany blockbuster, który wszyscy wiedzą. No filmy, które mają w tytule drugą bądź trzecią część, a poprzednia się dobrze sprzedała, sprawdziła przede wszystkim, że była fajna, fajna zagrana w swoim gatunku.
Mhm.
Każdy film wiadomo. Mówimy o, o danym gatunku, a nie o, o, o całości. To ludzie na to idą już jako pewnik.
Mhm.
No bo Will Smith to jest Will Smith, tak? I tutaj niewiele trzeba tłumaczyć. Jak ktoś go lubi, widział jedynkę Bad Boys, to to idzie w ciemno. W związku z tym obstawiałbym, y, oczywiście w głowie się nie mieści dwa, a drugi film to jest Bad Boys.
Dobra, to ja zaryzykuję i postawię na kino europejskie i chyba jako numer dwa dam Królestwo Zwierząt.
Okej. Czyli pięć Cezarów, y, Romain Duris i Adele cię przekonują.
A, spróbujmy, co mi szkodzi.
No dobrze, no to dobrze. No pierwszy, no z pierwszym miejscem się zgadzamy, chyba nie mamy wyjścia.
Tak, nie mamy.
Natomiast jeśli, okej, dobrze, czyli yy, w głowie się nie mieści Królestwo, a ja w głowie się nie mieści Bad Boys.
Tak jest, także dowiemy się za miesiąc, kto, kto miał rację. Na ten moment bardzo Ci dziękuję.
Ja tylko jeszcze wspomnę, że za miesiąc do, porozmawiamy o lipcu, a w lipcu y, kolejna duża rzecz animacyjna, czyli Gru i Minionki.
Dobrze. Mhm. Dużo animacji ostatnio.
Wchodzimy, tak, to jest okres wakacyjny, to jest właśnie okres wakacyjny, w związku z tym tak to, tak to wygląda, a dla równowagi drugim filmem będzie najnowszy film ze Scarlett Johansson w roli głównej, Zabierz mnie na księżyc.
Ale to dobrze, wakacyjny, tak.
I o tym porozmawiamy za miesiąc.
Dobrze, to w takim razie widzimy się za miesiąc.
Także zapraszamy.
Bardzo dziękuję i dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Dziękuję.